W kategorii 2010A pierwsze miejsce zajęła Zlata Usanowa, Pogoń Szczecin. Miejsce drugie Magdalena Wantoła, SGA Bielsko-Biała. Miejsce trzecie Julia Sajnuk, Hermes Gryfino. O wręczenie nagród poprosimy pana Andrzeja Lecha i panią Gabrielę Kaczmarek, trenera pierwszej zawodniczki. Miejsce czwarte Nela Płoskonka, SGA Bielsko-Biała. Miejsce piąte Anna Madeja, Sokół Kraków. Miejsce szóste Karolina Król, Sokół Kraków. Miejsce siódme Elena Filipiak, Dąbrówka Poznań. Miejsce ósme Julia Bojda, SGA Bielsko-Biała. Miejsce dziewiąte Sara Hankus, Sokół Kraków. Miejsce dziesiąte ex aequo Hanna Gut, SP220 Warszawa oraz Ksenia Waldina, Leverkusen Germany. Miejsce 11 Zofia Jakoniuk, AGA Warszawa. Miejsce 12 Hanna Gwiazdowska, SGA Bielsko-Biała. Miejsce 13 Alicja Holz, Leverkusen Germany. Miejsce 14 Katarzyna Gmurkowska, Pałac Młodzieży Warszawa. Miejsce 15 Aleksandra Leśniewicz, Dąbrówka Poznań. Miejsce 16 Diana Smyrska, SGA Bielsko-Biała. Miejsce 17 Karina Wladimirowa, Błękitna Szczecin. Miejsce 18 Nikola Kerhartowa, Bruntal Czechy. Miejsce 19 Pola Białek, Błękitna Szczecin. Miejsce 20 Oliwia Maszczak, AZS Wrocław. Miejsce 21 Jekaterina Wendel, TSV Spandau Germany. Brawa dla wszystkich zawodniczek.
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation.
I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness had.
Zawodniczki prosimy o wstąpienie.